Siemano widzowie, z tej strony Lisandro i dzisiaj trafiamy kartę Team of the Year. Partnerem kanału jest g2a.com. Znajdziecie tam gry, akcesoria w świetnych cenach. Link w opisie, polecam. A może nie trafiamy, bo może po prostu nie będzie mi to dane. A może będzie mi to dane, nie wiadomo. Natomiast widzowie, dzisiaj prosta piłka, ty się chwalisz, w sensie widzowie, ty byczku, ty się pochwal, czy ile paczek otworzyłeś, od tego zacznijmy. Ile paczek otworzyłeś i czy trafiłeś toty? Ja się pochwalę, otworzyłem 50 paczek, nie trafiłem toty. <laughs> Ale to na głównym koncie, bo tutaj jeszcze nie otwierałem, dlatego dzisiaj, wczoraj odcinka nie było, no bo wczoraj tam otwierałem na głównym koncie, dzisiaj specjalnie dla ciebie 27 paczek, może wszyscy, nie otworzymy wszystkich, to znaczy na pewno nie otworzymy, ale otworzymy sobie taką jedną, może dwie, bo tutaj tych paczek jest dużo, ale takie otworzymy sobie, żeby przyjemnie się zrobiło, dobra? Paczka rzadkiego piłkarza 80. Widzowie, możemy paczka 10x83+. Tak, żeby przyjemnie się zrobiło. Na początek tego odcineczka paczka z podglądem jest, nie ma. O, paczka Toty, 10 monet. Dobra, tego nie zużyłem jeszcze, więc sobie teraz użyjemy. O, Bannerson. Esien, Roberto Firmino, Roberto Pires. Nie, to Roberto... Ten, Boże, Kimmicha nie chcę. Tego chcę, sobie wyrzucimy go. I widzowie, bo do dzisiaj, w sensie jak wy to oglądacie w niedzielę, to do dzisiaj jest paczka z Pix Hero, więc ja sobie to dzisiaj zrobię, a w jutrzejszym odcinku ten Pix otworzymy. Tutaj dwie paczki za 100 tysięcy. Ajajajajaj, zastanawiam się, co by tutaj dla was otworzyć. Czy tą paczkę, czy tą. Dobra, to zróbmy tak. Otworzymy to i to. Trzech napastników 83+. To ty, please. No niestety, nie w tym razem, ale może coś fajnego. Harry Kane? Vardy, okej, 85. Przyjemnie, przyjemnie. O, 8-4, 8-3, spoko, spoko. Natomiast zagramy sobie też meczyk w FUT Championsach, ponieważ mam do zagrania meczyk cały FUT Champions w zasadzie dzisiaj. Dobra, paczka 10 piłkarzy 83+. To please. Walkout, ok. Rashford? No niestety nie. To będzie Joselu? Nie. Ta, Joselu, dobrze powiedziałem. A może ikona to Entoty? Jezus Maria! Dobra, w sensie no, trzy karty powyżej 8-3. To nie jest nic pięknego, zbawiennego i w ogóle coś, co mnie cieszy. Natomiast cieszy mnie to, że trafiliśmy sobie IFA 86. Walkout kolejny 86. Nie mamy duplikatów żadnych, to możemy otworzyć jakąś tam pakę za 100 tysięcy, co? Widzowie, dla was. Albo nie, paka dwóch piłkarzy 8-3+. Jak nie ma duplikatu, to let's dance, my boys. Belgium, LP. Carrasco 8-5 chyba też ma. Carrasco chyba też ma 8-5. O, dobra, nice. Dobra, to jedna paka za 100 tysięcy, żeby tutaj wszystko było elegancko, bo te totwy to bez sensu otwierać. Dobra, paka za 100 tysięcy. Dance, dance, dance macabre. Nie no. Hiszpania, SP, o matko jedyna. Pedri.
Czy tutaj... Oj, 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 tutaj już dużo duplikatów i to już mi się nie podoba. Dobra, idziemy na pewno zrobić sobie SBC. Zrobimy sobie SBC, następnie zagramy sobie meczyk. Meczyk, może dwa meczyki FUT Champions, żeby zacząć dobrze, bo na głównym koncie to FUT Champions... No dla mnie połączenie było bardzo, bardzo ciężkie w ten weekend. Powiem wam szczerze, po prostu, powiem wam szczerze, że to połączenie było dramatyczne wręcz i nie podoba mi się to. No ale niestety, trzeba chyba było się nastawić na to. A otworzę dla was jeszcze jedną paczkę za 100 tysięcy. Dla was, widzowie, dla was. Kurde, nie oddaję. Połączenie było naprawdę dramatyczne. No, Bastoni. Dawno go nie trafiłem, tak szczerze. Połączenie było dramatyczne, ale moim zdaniem trzeba się na to niestety nastawić i przygotować, że połączenie na toty nie będzie dobre. Niestety tak jest co roku i w tym roku się to bardzo mocno powtórzyło. W sensie połączenie, no delay taki kurczę pieczony, nieprzyjemny, zawodnicy pływający. Ja w zasadzie w zeszłym tygodniu praktycznie prawie 20-0 zrobiłem, a w tym tygodniu na głównym koncie po dwóch meczach miałem bilans 1-1, więc też zawsze do tego wracam. Jeśli wy staracie się grać jak najlepiej, trenować i tak dalej, to te FUT Champions nigdy nie jest dobrym wyznacznikiem takim 1 do 1, nie? Warto mieć jakiś tam plan, jakąś tam gdzieś sobie... Aha, bo ja nie skończyłem w eliminacji. Warto gdzieś mieć to zaplanowane, warto, żeby to było jakiś taki wyznacznik ogólnikowy, natomiast nie warto się skupiać 1 do 1, że okej, w zeszłym tygodniu zrobiłem 18, to w tym tygodniu też muszę zrobić 18 albo 19, żeby być lepszym. Nie, bo w momencie, kiedy wy trafiacie przykładowo ten jeden weekend na zawodnika, na przykład jednego zawodnika, który gra bardzo dobrze, wręcz profesjonalnego może, to też dużo łatwiej macie zrobić bilans dobry, aniżeli jak traficie na 6 na przykład dobrych zawodników, a dwóch profesjonalnych, nie? Dlatego tutaj trzeba mieć bardzo mocno to na uwadze, bo no łatwo się w tym wszystkim zatracić i uznać, że kurde, no beznadziejny jestem i w ogóle po co ja to trenuję, jak i tak jestem cały czas na poziomie 14 winów. No może jesteś cały czas na poziomie 14 winów, ale po prostu trafisz na trudniejszych przeciwników, z którymi dużo lepiej sobie radzisz. Przykładem najlepszym jest Jabłon. Pozdrawiam Cię serdecznie, Jabłon, z którym wczoraj mieliśmy trening indywidualny i który też przerabia sobie kurs. Przykładowo, Jabłon jest w elitarnej dywizji, awansował tam z drugiej, trzeciej ligi i wczoraj walczył o 16 zwycięstw. Zrobił 15 zwycięstw, ale zagrał z Błachem, z Szymkiem Błachowiakiem, aktualnym wiceliderem PKO Bank Polski Ekstraklasa Games i walczył dosyć dzielnie. Przegrał, ale walczył. I taki mecz na przykład z Szymkiem jest dużo więcej warty w mojej ocenie niż nawet zrobienie 16, a nawet 18 winów. I to pokazuje, że czasami nawet nieumiejętności, co gdzieś tam jakaś baza mentalna jest wyznacznikiem i to ją warto poprawić, a nie skupiać się na jakichś innych elementach albo zastanawiać się, czy to my, że to w nas jest jakiś odrębny problem, tak? Dlatego pamiętajcie o tym, proszę, bo to jest istotny element układanki całej. No i tak to wygląda, moi drodzy, tak to wygląda, tak to wygląda. 8-3, tutaj jeszcze sobie możemy coś chyba tutaj przyjanuszować, bo why not? Oh yeah. Pięknie. Pięknie. I tutaj może... Ojej, nie. No. Come on, dobra. Nie, no nie gadajcie. Dobra, mamy to. Widzowie, mamy pika. Pik sobie będzie czekał na jutrzejszy odcinek. Możemy się umówić, że zostawicie tutaj łapeczkę do góry w tym momencie zostawić. Taką wiecie, delikatną, żeby była, a już w jutrzejszym odcinku pik, obiecuję wam, że ten pik się pojawi. Why not? Why not? Ale też obiecuję wam, że zagram w Champions tak na spiętych jajach. No i okej, wszystko przygotowane, moi drodzy, więc rozpoczynamy batalię. Tak, zagrajmy sobie jeden, mówię, jeden meczyk, jeśli cały to jeden, jeśli szybki to zagramy dwa, a całość będziemy dzisiaj grać na FUT Champions, na streamie. Czy to na YouTubie LISEKHD, czy to na Twitchu LISEKHD Stream. Linki w opisie. Więc tutaj, żebyście mieli też informacje, co i jak. Cały czas przeciwnika nam wyszukuje, jest w tym momencie 3:00 w nocy. Ja miałem wszystko pozmieniać, to znaczy streamujemy teraz w okolicach 18 do 22, 23. Natomiast specjalnie dla was nagrywam tutaj odcineczek jeszcze po nocach, żeby było co oglądać na kanale Lisek FIFA. Więc let's go. Kozaki FC. Dobra, gramy z Kozakiem, to na pewno. Mistrzostwa FUT. Koc Matiszczak, okej. No, skład. Dobra, no, jedziemy. Nie, nie i wyjdzie. Może byłem w błędzie. Źle oceniłem mojego oponenta. Może to jest poczciwy tutaj oponent, poczciwy kozak. No i to jest gol. Rafael Leao. Znakomicie. Rozpoczyna się to widowisko. No teraz to już ładnie strzelił. Teraz to już ukuł należycie, bym rzekł. Łop! Pięknie, pięknie. Dobra, szybko wyszedł przeciwnik. Pozdrawiamy serdecznie. Jeśli byczku to oglądasz, to fajny meczyk. Fajnie, że nie wyszedłeś przy 0-0, bo myślałem, że to zrobisz. Więc pozdrawiamy na pewno i zagrajmy sobie jeszcze jeden meczyk w takiej sytuacji. Jak dobrze zaczęliśmy, to myślę, że warto tutaj na drugą nóżkę, jak to się mówi, pociągnąć to widowisko. I ruszamy. FC Osoj, albo i nie Polak. Mało ważne, jedziemy.
No pięknie, bardzo Ci dziękuję, Alex. Już 2-0 bilans, widzowie, to się bardzo szanuje. Na głównym koncie już miałem bilans 1-1 wtedy. Więc Road to Glory, dzióbek wyższości, konto główne. Zdecydowanie. No co, no 2-0 bilans to nie może kłamać, tak? Jedziemy dalej w takiej sytuacji. Zagrajmy sobie jeszcze jeden meczyk, tak na szybko. Bum, bum, przeciwnik znaleziony, wyszukujemy, znaleziony, bam. Któż to dalej? Najarany Aka Świr. No tutaj na pewno Polak, pozdrawiamy najaranego Aka Świra i ruszamy. Huki FC, let's go. Pięknie, no te driveny naprawdę są przemocne, tak szczerze mówiąc, i jak dobrze to tutaj rozegramy, to te driveny naprawdę mają też olbrzymią skuteczność i to cieszy. Wow, João Felix. No jak już wiecie, grałem to tym Messim. Nie grało mi się tak dobrze jak João Felixem. Naprawdę. Przyjemność. Naprawdę to jest przyjemność grać na takim połączeniu. Szybki, dynamiczny mecz, więc zagrajmy jeszcze jeden, no bo dlaczego by nie? Piękne podanie, delikatny strzał i właśnie o to chodzi. Te driveny takie delikatne, one robią tak potężną robotę, że naprawdę tutaj nie trzeba się wysilać zbyt mocno. Tylko wystarczy po prostu sobie delikatnie uderzyć i brameczka po prostu jest jak na zawołanie. João Felix, boczna siatka. To wygląda no, majestatycznie nawet bym powiedział, serio. Uhuhu, QL. Oj. Gol, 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 gol. Niestety, no Batland tutaj, w sensie no, to była moja ostatnia jakaś tam możliwość interwencji. Natomiast świetnie tutaj zagrał tym lobikiem. Opa! Na zielonce to wszystko wygląda bardzo dobrze. Jumbo Felix. Pół! Świetnie rozegrał to Lisek. Czyli ja. João Felix. No killer, no killer, tu nie ma co gadać. Karta, której bardzo dużo zawdzięczam. 5 gwiazdek sztuczek robi tutaj robotę. Ostatnia akcja, ajajaj. Autentycznie tutaj było sam na sam, widzowie. Natomiast ten mecz i tak był spoko. Wygrywamy, mamy 4-0 bodajże, albo 5, już nie pamiętam. Chyba 4. 4-0. Bardzo dobry początek, tylko tak dalej. Teraz tylko x5. Tak No, nie pokażę wam tego, ale tylko 5 razy tyle i widzowie będzie świetnie, bo 20-0, a jeszcze na głównym, na koncie Road to Glory nie miałem przyjemności wbić 20-0, więc do this. Let's do this, my boys. Dzisiaj na strumyczku ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego materiału. Jeszcze tutaj spojrzę, co my tutaj mamy. Uuu, złotego kozła widzowie dostajemy, no, niezłe Kongo. No, więc widzowie, bardzo dziękuję za dzisiejszy odcinek. Widzimy się już jutro i dzisiaj na streamie. Pa, pa.